Pasterze na lizie, na skrzypeczkach grali. Pasterze na lizie, na skrzypeczkach grali. We stronę do szopy, prędko przyjechali. Hej, kolenda, kolenda. We stronę do szopy, prędko przyjechali. Hej, kolenda, kolenda.
Nasza szkoła nie jest tylko instytucją, jak Pan już wcześniej powiedział, ale to jest jedna wielka rodzina. Wszyscy się wspieramy, wszyscy tu mieszkamy i wszyscy jesteśmy dla dobra naszych dzieci. Bardzo serdecznie witamy i życzymy też w nowym roku wszystkiego dobrego i zapraszamy. A teraz nasze dzieci jeszcze mają krótkie przesłanie.
Czuję radość w całym ciele, gdy widzę tę gwiazdę na niebie. Jezu, idziemy do Ciebie.
Proszę o uwagę. My chcieliśmy panu kuratorowi złożyć życzenia od dzieci, od wychowawców, opiekunek, pani asystentek. Dużo zdrowia, szczęścia. Cieszymy się, że dzisiaj pan tu z nami spędzi czas troszkę. No dużo, dużo radości, dużo, tak jak siostra mówiła, błogosławieństwa na co dzień. Tego życzą dzieci i wychowawcy i wszyscy tutaj w Jaszkotlu. Dziękujemy bardzo. A to taki, a to taki upominek.
Dziękujemy. Bardzo dziękujemy. Dziękujemy za wystąpienia.
Naprawdę, naprawdę bardzo się wzruszyłem. Dziękuję za życzenia, które z całego serca i serdecznie w imieniu wszystkich pracowników kuratorium odwzajemniam. No jestem pod wielkim wrażeniem tego, czego tu doświadczam w ośrodku, co widzę, co słyszę z rozmów, z obserwacji.
No, z tego pięknego przedstawienia, naprawdę poruszające, wzruszające przedstawienie i szalenie długie. Naprawdę zachodzę w głowę, jak można się nauczyć takiej roli i co więcej, nauczyć się kto po kim. I, i naprawdę, naprawdę to jest wielka, wielka sprawa. Cieszę się niezmiernie, że zaproszenie zostało skierowane, że dzisiaj mam szczęście no, uczestniczyć w tak pięknym przedstawieniu, spotkać się, poznać Was, porozmawiać no, z dziećmi, z uczniami i z, z opiekunami, z kadrą. Więc no, szczęście jest pełne. Jadąc tutaj wiedziałem, że będzie fajnie, ale że aż tak fajnie, to nie. Więc bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. No niech się Wam wiedzie, niech dobry Bóg błogosławi. Realizujcie swoje plany, dużo się uczcie, bo warto, sporo czytajcie. Kto dużo czyta, ten, ten dużo wie. Widzę, że pamięć was, Wam dopisuje, talentów macie moc. Bardzo, bardzo fajnych, mądrych opiekunów, wychowawców, więc, więc myślę, że dobra przyszłość przed Wami. Życzę z całego serca, żeby to była właśnie dobra przyszłość. I jeszcze słowo. Starożytni, czyli ci, co żyli dawno, dawno w starożytnym Rzymie, mówili, że są takie miejsca, które mają genius loci. Genius loci to jest duch miejsca, że przychodzimy w jakieś miejsce, do jakiegoś domu, do jakiejś instytucji, na przykład do szkoły, no i niby, niby wszystko jest, pełno komputerów, wszystkiego, rozmaitych multimediów, ale jakoś czegoś brakuje. No i są też miejsca takie, gdzie od progu wiadomo, że mamy do czynienia ze wspólnotą, gdzie ludzie uśmiechają się nawzajem, gdzie wspierają się i widać, słychać i czuć, że to jest wspólnota. I tak jak siostra tu wspomniała, to jest jedna wielka rodzina. Cieszę się, że dzisiaj, chociaż przez krótki czas, ale ważny dla mnie, mogę być częścią rodziny tutaj ośrodka w Jaszkotlu. Bardzo, bardzo dziękuję. Wszystkiego co najlepsze. Dziękuję.